Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Marta Kaczyńska poznała mamę ukochanego. To było wyjątkowe spotkanie. Marta Kaczyńska, 37 l. Pod sercem nosi dziecko ukochanego. Nic dziwnego, kreska E przyszedł czas, by nawiązać bliższe kontakty z jego rodzin. W planach jest te kreska lub kościelny. Mieszkańcy osiedla na warszawskiej Chomiczówce byli ogromnie zaskoczeni, gdy niedawno przed jednym z bloków pojawiła się Marta Kaczyńska. Jak uda się nam dowiedzie, prezydencka córka, mieszkająca na Stabie w Sopocie, przyjechała na spotkanie z matką swojego ukochanego, Piotra. Pani Jolanta, bo tak ma na imię rodzicielka jej wybranka, bardzo chciała ją pozna, zdradza na kreska Ywo dobrze poinformowana osoba. Panie zjadłby obiad w swoim towarzystwie i mi bo spędziby czas. Tematów do rozmów im nie brakowa bo ACZ je przekonania polityczne i wiatopoglądowe, a tak kreska E ogromna mi bo dozwierzte. Jaki czas temu pani Jola przygarnęła psa ze schroniska i troskliwie się nim opiekuje. Marta od kilku lat ma za czworonoga rasy chihuahua, jest tak kreska M i boniczk koni, dodaje informator tygodnika. Najwa kreska niż kwestii, o jakiej dyskutowaby obie panie, bywa jednak relacja Marty i Piotra. Jak poda jeden z tabloidów, owocem BCZC ich miłości jest dziecko, którego spodziewa się prezydencka córka. Ju kreska latem na wiat ma przyjść dziewczynka. Będzie to trzecia córka Marty, a zarazem czwarte dziecko jej ukochanego. Jak się okazuje, zakochani CHC, by wychowywa bosi ono w pewnej rodzinie, wice planuj zalegalizowanie związku.
Nic nie stoi temu na przeszkodzie, gdy kreska oboje jest rozwiedzeni. W dodatku Marta miała kreska otrzyma decyzję o stwierdzeniu niewa kreska noci jej pierwszego, kościelnego map kreska ectwa z Piotrem Smuniewskim. Niewykluczone, kreska e obecnego ukochanego będzie wice mogba polubi w kociele. To dla niej wa kreska ne, gdy kreska jest gorliw katoliczk. Pojawiby się jednak informacje, kreska e jej ukochany nie mo kreska e zawrze związku sakramentalnego, a para weźmie tak zwany ślub jednostronny, w czasie którego tylko jedno z map kreska onków SK bada przysięgę przed Bogiem. Mama Piotra wierzy, kreska e w związku z Mart jej syn znajdzie stabilizację, zdradza źródło gazety. Wie, kreska e prezydencka córka go kocha. Gdy niedawno Piotr przebywa w szpitalu, troskliwie się nim opiekowa ba, dodaje. Trudne chwile z pewnością jeszcze bardziej scementowałaby uczucie pary. Ślubne plany SWC zaawansowane.